Tradycyjnie w radach osiedlowych i placówkach oświatowych odbywały się zabawy mikołajkowe. W piątek świętowało przedszkole publiczne nr 5. Chociaż pierwotny plan zakładał wyjazd do Zalesia, to skutki czwartkowego huraganu skutecznie pokrzyżowały plany. Ze względów bezpieczeństwa to Mikołaj przyjechał do dzieci. Dzieci bawiły się w swoich salach, atrakcji nie brakowało. Pracownicy Transgranicznego Ośrodka Edukacji Ekologicznej w Zalesiu spisali się na piątkę. Tego dnia wszystkie dzieci otrzymały prezenty. W sobotę bawili się podopieczni Rady Osiedla nr 4. Imprezę zorganizowano w stołówce Szkoły Podstawowej nr 8. W końcu nadszedł najbardziej wyczekiwany moment zabawy, czyli wręczanie paczek. Honoru dostąpił sam Mikołaj, któremu zajęło to sporo czasu. Zabawę mikołajkową zorganizowała także Rada Osiedla Gryfitów. Urządzono tu prawdziwą dyskotekę w świetle reflektorów. Organizatorzy przebrani w bajkowe stroje zadbali o dobrą zabawę. Tego dnia nikt nie miał prawa się nudzić, zwłaszcza że na wszystkie dzieci czekały paczki ze słodyczami. Mikołaj, jak nakazuje tradycja, wjechał na salę na swoich saniach. Przywitany głośnymi okrzykami, gromkimi brawami, odwdzięczył się najlepiej jak mógł. Rada Osiedlowa Jasienica Mikołajki świętowała w sobotę. Jak co roku organizatorzy przygotowali bogaty program artystyczny. I tym razem Mikołaj nie zawiódł, chociaż pogoda spłatała figla, to brodaty starzec zdążył na czas. Za cierpliwość nagrodził dzieci słodkimi paczkami. Rada Osiedla Stare Miasto od wielu lat Mikołajki obchodzi tak samo. Przed zabawą przedstawiciele Rady odwiedzają niepełnosprawnych mieszkańców. W tym roku odwiedzili 9 dzieci. Z kamerą byliśmy u Patryka, Kamila i Weroniki. To miły gest ze strony Rady Osiedla nr 2. Niepełnosprawne dzieci wiedzą, że tego dnia przyjdzie do nich Mikołaj. Czekają na niego od samego rana. Po południu odbyła się zabawa mikołajkowa w siedzibie Rady. Jak co roku przybyło sporo dzieci. Wszystkie otrzymały paczki ze słodyczami, a zabawa trwała do wieczora.
Teraz zaśpiewasz, zatańczysz, może czekoladę zjesz.
85 dzieci wzięło udział w zabawie mikołajkowej zorganizowanej przez Radę Osiedla nr 6 w Policach. Impreza odbyła się w klubie nauczyciela. Czas umilała orkiestra, która przygotowała konkursy i zabawy dla uczestników imprezy. Tradycyjnie był także Mikołaj, który każdemu młodszemu mieszkańcowi osiedla wręczył prezent.
Wspaniała zabawa dzieci od wieku 3 do 11 lat i myślę z rodzicami, z dziadkami, z opiekunami. Jest to impreza bardzo fajna i wspaniała i myślę, że głęboko zapadnie w pamięci dzieciom z naszego osiedla.
Najmłodsi byli przebrani w stroje, były księżniczki, baletnice, a nawet Mikołajki. Nie zabrakło także rycerzy i innych postaci z bajek. Organizatorzy imprezy zadbali, aby każde dziecko było zadowolone. Członkowie rady przez 2 dni prowadzili zapisy na niedzielną zabawę. Zainteresowanie imprezą było tak duże, że zwiększono liczbę uczestników. Świadczy to o tym, że imprezy organizowane przez RO6 spełniają swoją rolę, jaką jest integracja mieszkańców osiedla.
Japonii.
W Japonii?
A no to niedaleko.
To niedaleko, w Laponii, oczywiście.
Brawo, brawo.
Brawo, oklaski.
Tradycyjnie w Policach zorganizowano imprezę Mikołaj zwierzętom. Na polanie za szkołą podstawową nr 8 około 60 uczestników spotkało się, by pomóc zwierzętom przetrwać zimę.
Dzieci przygotowały 19 karmników, do których będą sypać karmę i całą zimę służyć ptactwu jako Mikołaje. Po prostu w ten sposób chcą ich dokarmiać, a jednocześnie robić im tak zwane prezenty.
Podczas sobotniego spotkania nie zabrakło także konkursów. Były wyścigi sztafetowe, w których nagrodami były drobne upominki. Wszystko po to, aby w te mroźne południe uczestnicy nie zmarzli. Było także ognisko, na którym pieczono kiełbaski.
Dwaj Mikołaje, którzy tutaj dzisiaj nas przywitali, na pewno wręczą nagrody za konkursy, wręczą trochę słodyczy, no i oczywiście wszystkie dzieci dostaną na pamiątkę okolicznościowe znaczki.
Niesienie pomocy zwierzętom i ptakom jest realizowane w Policach od ponad 30 lat. Wcześniej impreza ta nazywała się Pomagamy mieszkańcom pól i lasów. Jak co roku główną atrakcją było nagrodzenie karmników. Spośród 19 wybrano najbardziej praktyczne. Dzieci nie zawiodły i wykonały ptasie budki różną techniką. Teraz ptasie stołówki zawisną na drzewach, parapetach domów czy balkonach. Na szerszą relację z zabaw mikołajkowych w Policach zapraszamy w czwartek 12 grudnia.